Dzisiaj wprawdzie miałem przygotować film na zupełnie inny temat i dotyczący innej produkcji, jednak w miniony czwartek otrzymałem od Michała, jednego z moich widzów, bardzo ciekawego maila, który mocno mnie zaskoczył. Co ciekawe, zauważył on bowiem pewien na pozór tylko drobny detal znajdujący się w trybie Portal, występujący wyłącznie na mapach z Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Detal, który dla nas Polaków jest szczególnie istotny. Wiadomość była tak nieprawdopodobna, iż postanowiłem stworzyć własny serwer w tym trybie. Wybrałem mapy z Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa i finalnie przecierałem oczy ze zdumienia. Odpalmy sobie więc jedną z tych map i przyjrzyjmy się jej jeszcze raz, ale tym razem dokładniej. Okej, na początku najlepiej ustawić sobie wszystko tak, jak było oryginalnie w tej części, jeśli chodzi o pojazdy, a więc ustawiając oryginalny system respienia się pojazdów w bazach, a nie z poziomu menu, co mi osobiście zawsze bardziej się podobało. Kiedy już wybierzemy mapę z gry Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa oraz przywrócimy oryginalne ustawienia tej części, uruchamiamy serwer. Następnie udajmy się na lotnisko i podejdźmy sobie do jednego z brytyjskich myśliwców drugiej wojny światowej, a więc do słynnego Spitfire'a. Co ciekawe, to właśnie te maszyny oraz między innymi Hurricane'y broniły Anglii podczas kampanii powietrznej głównie nad południową i centralną Anglią, toczonej między niemieckim lotnictwem Luftwaffe a brytyjskim R A F-em w czasie drugiej wojny światowej. Jednak, żeby lepiej zrozumieć ten temat, cofnijmy się w czasie do trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Tego dnia o godzinie szesnastej piętnaście z lotniska w Northolt startuje sześć pomalowanych w brunatne, zielone i błękitne barwy Hurricane'ów. Choć wielka i zażarta bitwa o Anglię trwa w najlepsze, to piloci tych maszyn wprawdzie doświadczeni w boju nie lecą, by wspomóc obrony tego kraju, lecz wbrew ich woli otrzymują rozkaz ignorowania wrogich maszyn i skupieniu się na zaplanowanych ćwiczeniach z daleka od walk. Powód takiej decyzji dowództwa był tylko jeden. Byli to jacyś polscy piloci, cudzoziemcy pochodzący z rozbitego kraju, którzy nie dość, że z trudnością porozumiewali się w języku angielskim, awanturowali przy każdej możliwej okazji, ale także bezczelnie i głośno kwestionowali brytyjską taktykę walki powietrznej. Jednak to właśnie podczas tych ćwiczeń wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło sposób postrzegania naszych pilotów. Zupełnie niespodziewanie, podczas kończenia misji treningowej, jeden z nich zauważa wyłaniające się z chmur charakterystyczne krzyże namalowane na niemieckich maszynach. Wbrew wszystkim rozkazom, nagle przechyla drążek, maksymalnie otwiera przepustnicę silnika i zrywając szyk rozpoczyna samotny pościg za wrogimi jednostkami.
Wkrótce dopada jedną z nich, a niespodziewany atak tak zaskakuje niemieckiego pilota Messerschmitta B F sto dziesięć, iż ten bez szans na obronę może tylko przyglądać się, jak maszyna staje w płomieniach. Otrzymujący bezpośrednie trafienie oraz tracąc nad nią kontrolę, chwilę później z impetem uderza w ziemię. Świadom konsekwencji, ale szczęśliwy polski pilot wraca do bazy, by na oczach wręcz czerwonych ze złości brytyjskich dowódców, ale także skaczących z radości i wiwatujących rodaków, wykonać coś jeszcze. Tak zwaną beczkę. Ostatni triumfalny manewr niesubordynacji. Kilka dni później polski dywizjon trzysta trzy staje się najskuteczniejszym dywizjonem podczas bitwy o Anglię. No dobrze, ale wróćmy z powrotem do gry Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa i trybu Portal. W nawiązaniu do historii, o której wam opowiedziałem, spójrzcie tylko na oznaczenie znajdujące się na słynnych Spitfire'ach. Na kadłubie namalowany jest napis R F, a następnie A. R F w strukturach brytyjskiego R A F-u określało przynależność samolotu do konkretnego dywizjonu, a R F to właśnie słynne polskie Rafałki dywizjonu trzysta trzy. Zresztą spójrzcie na to zdjęcie, wykonane w momencie, gdy polscy lotnicy dywizjonu trzysta trzy oglądają szczątki zestrzelonego bombowca Ju osiemdziesiąt osiem. Zwróćcie uwagę na oznaczenie namalowane na kadłubie ich Spitfire'a. Podsumowując, to w czasie drugiej wojny światowej byliśmy niewygodną mniejszością, solą wokół nawet dla sojuszników, jakimiś Polakami, jakimiś polskimi pilotami, jakimiś żołnierzami czy jakimiś dziewczynami i chłopakami walczącymi w Powstaniu Warszawskim, których nikt nie widział i nie chciał widzieć. Mało tego, generał Sosabowski był także jakimś Polaczkiem, który stał się ofiarą pomówień i jadowitych słów swoich sojuszników. Dlatego tym bardziej uważam, że wyróżnienie naszego dywizjonu trzysta trzy w grze Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa to naprawdę wspaniały gest. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że materiał choć krótki wam się podobał i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.